W moim domu tyle jest przestrzeni. Wszystko na miejscu, wszystko wysprzątane. Za moją ścianą pijany sąsiad nie śpiewa głośno o piątej nad ranem. W moim mieście ścięto równiutko trawniki. Żadna jezdnia tutaj nie straszy dziurami. Zarośla pełne ptaszęcej muzyki i ogród piękny z barwnymi kwiatami. W tym kraju wszędzie czyste ulice, dzieci szczęśliwe, uśmiechnięte, zdrowe. Drzewa niebieskawe, jakby z bajki wzięte. To czemu oczy zwracam w inną stronę? W tym kraju nikt się nie martwi na zapas, że słońca nie ma lub że deszcz wciąż pada. Nikt się nie przejmuje tu konwenansami. Życzliwi ludzie tu z dziada pradziada. Nikt nie przekracza limitu prędkości, nikt nie oszukuje, nie omija prawa. Każdy tu poprawne, dobre ma nawyki. A o polityce raczej się nie gada. Nikt cię tu nie pyta, jakie masz dochody, w urzędzie nie tkwi się tu godzinami. Więc czemu tęsknię za tym starym krajem, za jego polem, łopianem, lasami? Popatrz, jak pięknie kwitnie łąka. Wsłuchaj się, proszę, w śpiew skowronka. Wiatr pieści kwiaty delikatnie i wszystko pachnie. Ach, jak pachnie! Kiedy na taki obraz patrzę, to łagodnieję i inaczej myślę o wszystkich polskich sprawach, które mnie dręczą. Praca wiara w prawdę prostego tego zdania, że Polska warta jest kochania. I może więcej tu dobrego. Lecz muszę łąkę mieć do tego. Był ciepły wieczór w Ciechocinku, moc czasu do zabicia. I dwoje ludzi, co się spotkało na którymś zakręcie życia. Pachniały lipy, grała orkiestra w jakimś piwnym ogródku. I był pan jeden, co poszedł z panią na spacer powolutku. I rozmawiali sobie beztrosko o różnych aspektach życia, wiedząc, że więcej się nie spotkają, cóż mogli mieć do ukrycia. Ten pan troszeczkę był nie dzisiejszy, szarmancki i delikatny, ot taki bardziej w klasycznym stylu, co wpływ miało dodatni na atmosferę tego wieczoru i panią z lekka zmęczoną kolejnami swojego życia i bycia przykładną żoną.
Lecz nic zdrożnego w tym nie było, żadnego zgorszenia, broń Boże. Pan ten znów poczuł się atrakcyjny, jak i ta pani być może. Więc pani wierszyk mu poświęciła pod wpływem chwil wspólnie spędzonych, bo zapamięta tamten spacer i z tamtym panem rozmowy. Kwitnące lipy będzie kojarzyć z tym panem z Ciechocinka, chociaż to była bardzo maleńka w tej pani życiu chwilka. I to wspomnienie włoży do zbioru swoich cenniejszych wspomnień, wierząc, że również i pan ten miły czasami pomyśli o niej. Nie pamiętam dzisiaj nazwy tego krzewu. Gdy go mijam idąc, pachnie nieprzytomnie. Całe długie lata go nie spotykałam. I nagle wypłynął na wierzch moich wspomnień. Za pierścionek wkładam rozkwitłą gałązkę i kąpię w zapachu nos trochę ukradkiem, wstydząc się przechodniów spojrzeń i uśmiechów, których może dziwić zachwyt byle kwiatkiem. Dla nich zabieganych codzienność to zwykła, a dla mnie tak cenne wspomnienie z przeszłości, w którą wpadłam nagle jak złowiona rybka wpuszczona do stawu, szczęśliwa z wolności. Już nie ma konwalii, jeszcze nie ma jagód. Świat szumi nad głową wietrzykiem. Idę raźnym krokiem wśród młodego zboża, wsłuchana w czerwcową muzykę. Nikt mnie tu nie widzi, nikt mnie tu nie woła, nic złego nie może się zdarzyć. Sceneria młodości, linia polnej dróżki, a z przodu psi biegnie towarzysz. Nad zbożem zielonym polatują zwiewne motyle o skrzydełkach w groszki. Idę kolejną wiedziona do lasu, podnosząc przydrożne twardzioszki. Wśród zboża, przy ziemi rumiankowy dywan we wzory chabrowe utkany. Jeden tylko ranek mych wakacji w Polsce spośród wielu innych wybrany.